Czy da się wykorzystać ChatGPT do analizy rynku walutowego? Tak. I dziś pokażę Ci dokładnie, jak to zrobić, nawet jeśli nie znasz się na Forexie. Zrób to krok po kroku razem ze mną. Krok pierwszy. Wejdź na tradingview kropka com. To platforma, gdzie sprawdzisz wykresy, na przykład pary walutowej euro-U S D. Zaznacz interesujący Cię fragment wykresu i kliknij Export Chart as Image. Zapisz wykres jako obraz. Krok drugi. Wejdź do ChatGPT z funkcją rozpoznawania obrazów, na przykład G P T cztery z browsingiem lub przez poe kropka com. Wgraj wykres i napisz taki prompt. Jesteś analitykiem technicznym Forex. Przeanalizuj ten wykres, euro U S D, i określ trend, poziomy wsparcia oporu oraz potencjalne sygnały kupna sprzedaży. Używaj prostego języka. G P T zrobi dla Ciebie to, co analityk techniczny robiłby godzinę. Chcesz iść dalej? Krok trzeci. Dodaj dane fundamentalne. Napisz. Na podstawie aktualnych danych makroekonomicznych U S A i Europy, jak mogą zmieniać się kursy w najbliższych dniach. G P T uwzględni inflację, decyzje Fed, dane N F P i więcej. Krok czwarty. Strategia wejścia. Na końcu poproś G P T o propozycję strategii. Jak mogę wykorzystać ten trend do wejścia w pozycję przy minimalnym ryzyku? Przedstaw konkretny plan działania. Gotowe. Jeśli chcesz pobrać gotowe prompty, które możesz wklejać i analizować codziennie, są w opisie. A I nie przewidzi przyszłości, ale daje Ci przewagę, której nie mają inni. Subskrybuj. To pokażę, jak G P T może pisać automatyczne alerty na Telegram przy konkretnych poziomach cen.